Przypomnij mi, ile pięter musiał tutaj nasz e, Rysio przebiec, że, <laughs> żeby dotrzeć do ministra.
Ja nie pamiętam już ile ma pie... tak, ile ma pięter, to yy, nie, ile ma pięter, ale za to wiem, że grający ministra Zenon Wiktorczyk nigdy wcześniej ani później nie zagrał w filmie. Twórca kabaretu Szpak, no jedna jedyna rola filmowa.
Bo ja tak właśnie to, tego, tę twarz próbowałem w swojej pamięci odszukać i skojarzyć z jakimiś innymi rolami filmowymi i jakiś miałem kłopot.
Nie, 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 to wielki...
Ja myślałem, że to naturszczyk, że to jest po prostu ktoś...
Nie, to jest Zenon Wiktorczyk, to jest postać, postać kabaretu i radia, radia, wielki, wybitny radiowiec, nagrodzony wieloma, wieloma radiowymi odznaczeniami. Ten radziecki symbol dominacji nad Polską obecnie jest po prostu trochę jak zdobyczny czołg, to znaczy pełni rolę po prostu jednego z wielu warszawskich biurowców.
Tak.
E, to trochę innego niż inne. Jest to po prostu biurowiec. Na dole są teatry i Bareja wykorzystał Pałac Kultury, no a później Sylwester Chęciński wykorzystał w kontynuacji Misia w rozmowach kontrolowanych, gdy pałac się zawalił po pociągnięciu spłuczki w toalecie przez Ryszarda Ochódzkiego, który skomentował to słowami: to się odbuduje.
Zawali, tak, tak, tak. Dokładnie. I czyli wtedy, z tego co pamiętam, że właśnie w, w tej komedii, którą wymieniłeś, to y, tam ta restauracja kongresowa odgrywała jakąś tam, bo tam się odbywał ten cały jakiś ten
O! Restauracja, tak, restauracja kongresowa, to jest w ogóle inny wątek filmowy i też barejowski.
Barejowski wieczorową porą, bo przecież tam oczywiście, jasne, Pokora tam, tak, tak, ucieka.
Brunet wieczorową porą, no, restauracja kongresowa, pokor, tak, tak, te banknoty się sypią, poproszę dwóch milicjantów albo nawet trzech. Tak, no Pałac Kultury i jego przyległości, teatry, mamy tu Pałac Młodzieży, Teatr Lalka, Teatr Studio, Teatr y, Dramatyczny. No to jest, to jest miejsce, które filmowo grało, gra i grać będzie dziesięciolecia jeszcze. Więc też często zagraniczni filmowcy, jeśli chcą zasygnalizować, że a teraz akcja będzie w Warszawie, to jest przebitka na Pałac Kultury, a potem już kręcą w innym mieście, czasami nawet za granicą.
W Warszawie to pokażą Pałac Kultury. No ja mam, moje, że tak powiem, uczucia tutaj są takie trochę podzielone.
Steven Seagal zastosował ten numer.
Ja doceniam, powiedzmy tam e, historyczne, znaczy inaczej, e, rozumiem kontekst historyczny, tak? Natomiast on jako budynek nigdy mi się nie podobał i tutaj jakoś zdania nie zmienię.
Znaczy powiedzmy, nie, ale to nie o to chodzi.
Gdyby go można było troszeczkę, że tak powiem, e, e, <laughs> jakiś lifting zrobić, powiedzmy, tak, i już można było zostawić.
Inna rzecz... Tak, znaczy bardzo zła rzecz się stała, że wybudowano go tutaj zamiast odbudować. Przecież tu wyburzono kamienicę, tu była druga starówka praktycznie.
Tak, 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 tak.
No,
Są firmy, które robią to usługowo i to jest do zrobienia, tylko że to jest bardzo czasochłonne, kosztowne i mi się wydaje, że od tamtej strony, może się mylę, ale chyba już takie były podjęte jakieś działania, bo jest czyściejszy i tam e, właśnie od sali kongresowej, wiesz?
tutaj pójdziemy. Czasochłonny, a to jest olbrzymi budynek. Uh-huh. Było coś, tak. I
Taka mała rada od starszego kolegi.
No.
Rafał, nie przesadzaj nigdy z takim napojem rudym na myszach.
Na myszach, tak jest, nie?
<laughs>
To tam, a tam w Anglii gorzej garują.
Jeszcze gorzej, o bracie.
Tak, no właśnie. No, a gdzie my jesteśmy? Jesteśmy pod mieszkaniem Aleksandry Kozeł, gdzie właśnie spity,
Tutaj taki klient leżał w tym miejscu, tutaj oparty.
chyba tutaj to gdzieś było, tak, i, i tu chyba bardziej. W każdym razie Aleksandra Kozeł, tak, śpi misiu, śpi, śpi jak bóbr. On mówił, chcę, no co, chce mi się spać, to śpię.
To śpie, logicznie.
Logiczne, logiczne. Królewska czterdzieści siedem, tutaj się mieściło mieszkanie Aleksandry Kozeł granej przez Christine Paul, w którym właśnie spity, czy raczej uśpiony, uśpiony.
Tam jest doskonały kadr jeden, gdzie widać, gdzie ona rozmawia właśnie tam przez telefon, e, udaje tutaj, e, że ma jakichś gości z zagranicy i tak dalej, a tam w tle widzimy i tak, dozorczynię, e, męża <laughs> dozorczyni, inkasenta gazowego plus jeszcze misiu.
Tak, tak. Nie no, Inka, ta, tam jest tak, tak, tam, no tak, no na, najważniejsza postać, uśpiony właśnie paluch śpi, <laughs> kiedy, y, prawda, Ochódzki y, wyskakuje do Londynu.
I wszyscy śpią.
A teraz stoimy przodem do bloku, w którym mieszkała Aleksandra Kozeł y, y, w Misiu, a za nami, to dla miłośników Jerzego Skolimowskiego, y, proszę Państwa, film jedenaście minut. To jest właśnie to skrzyżowanie, na którym wywrócił się autobus. Na końcu filmu za nami jest ten budynek, z którego wyleciała Chapko, kiedy, kiedy ją Mecwaldowski puścił. To się wszystko działo tutaj. Z tego niby budynku wyleciały szyby, one nigdy nie wyleciały, to chyba była komputerowo zrobione. W każdym razie finał filmu jedenaście minut Jerzego Skolimowskiego na tym właśnie skrzyżowaniu miał miejsce.
Nasz mistrz Bareja razem z ekipą no, borykali się z takimi trudnościami typu poszukiwania nowoczesności, no bo w naszym siermiężnym socjalizmie niewiele było na tyle nowoczesnych budynków, a już zupełnie na pewno e, lotnisko e, Chopina, imienia Chopina w tym czasie nie było.
No właśnie. Wtedy jeszcze nie Chopina i nie nadawało się, i nie nadawało się, żeby zrobić lotnisko w Londy, londyńskie.
A wtedy właśnie nie nadawało się. Dokładnie. Czyli co trzeba było zrobić, żeby znaleźć Heathrow?
No, trzeba było tak, przyjechać.
Trzeba było przyjechać tutaj na, do Intraco dwa.
Tak jest. Intraco dwa na Chałubińskiego i rzeczywiście jest to charakterystyczna scena, ponieważ to jeszcze warto powiedzieć, po tej rzekomej hali odlotów chodzi wielu czarnoskórych. Był regularny casting tak. na Uniwersytecie Warszawskim, szukano studentów, żeby jakoś pokazać, że to jest Londyn.
No tak.
Ale to jest bolączka wielu filmów. Był taki e, o, słabiutki, dość szpiegowski serial e, Kryptonim Turyści i tam część zdjęć była robiona w Paryżu. To wiem, że pojechały trzy osoby. Reżyser Obłamski, operator Rutowicz e, i aktor Zaliwski. I, i...
Tutaj była podobna sytuacja, tu był bardzo okrojony właśnie zespół, który pojechał, chyba trzy albo czteroosobowy, który pojechał do Wielkiej Brytanii, żeby tam nakręcić.
Tak, tak. No tak, tak.
Ja tutaj pokażę potem takie krótkie migawki właśnie, bo mi się udało z moich zbiorów osobistych, tam prywatnych znaleźć zdjęcia, które się nie, poniekąd pokrywają właśnie z tymi loka- lokalizacjami filmowymi.
O. Bar może być zamknięty.
Przepraszam bardzo, czy możemy sobie kawę tutaj kupić? Zamknięte jest.
Zamknięte.
Aha, dobra, to przepraszam.
Tak, no na tamte czasy to był powiew.
Jest takie coś, co mi się bardzo podoba. Tutaj jest taki lekki przytyk też w tą drugą stronę tego zachodu, który podziwiamy. Bo zwróć uwagę, Rafał, że o ile śmiesznym się wydaje, oczywiście to jest takie groteskowe, kiedy na naszym, w naszym lotnisku Okęciu bierze się, używa po prostu tego takiego, to ta sama sprawa się powtarza tam, czyli to daje nam tak jakby takie oddech, tak, że no proszę bardzo, też dochodzi do dziwactwa.
Mhm. Tak, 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 tak. Ta, ta, to tak, tak, tak. Pewien oddech szerszy, że na świecie też, też bywa śmiesznie.
Czyli jeżeli było jakieś miejsce za granicą, to takie, żeby nie było żadnych wątpliwości, że jesteśmy w Londynie, tak?
Oszukiwać. Że jesteśmy w Londynie, to tak, to musi...
Jeżeli we Francji czy w Paryżu, to wiadomo, że musi się pojawiać w tle wieża Eiffla.
Tak, tak jest. No, a resztę dokręcano w Warszawie, chociaż akurat przy Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz, Bareja w Paryżu trochę spędził na tych zdjęciach z Fedorowiczem, z, z, z Tymem i z Kowalewskim.
Tak, to prawda.
To tam chwilę to potrwało.
Przenosimy się do Londynu, gdzie mamy okazję widzieć jako aktora samego mistrza Bareję, bo on śladem Hitchcocka również grywa w swoich własnych filmach. No tutaj pan Jan, oczywiście tradycjonalista. No i proszę, mamy tutaj widok na Big Bena, na parlament z charakterystyczną wieżą, most westminsterski, a tutaj już moje zdjęcia z mojego pobytu w Londynie. Na potwierdzenie tego, że wybierano do scen filmu charakterystyczne miejsca, to teraz przenosimy się do Tower of London, gdzie w tle widziałem, zaznaczyłem właśnie Tower Bridge, widok. No cóż, tu jeszcze jedno jest takie charakterystyczne miejsce rozpoznawalne. Pozwoliłem sobie właśnie tutaj w tych moich fotografiach, z moich zbiorów zaznaczyć to miejsce. To jest wtedy, kiedy on tutaj podbiega do budki, żeby zadzwonić i w tle widzimy właśnie Tower of London, gdzie jest taki właśnie charakterystyczny szczegół architektoniczny, który nam wskazuje, w jakim miejscu znajduje się nasz bohater.
Młody człowiek, chłopak, tak? Na warszawskim brzegu. I dookoła pracują jego koledzy. Ty widzisz to? Tak, teraz tak. No widzisz. I on ją zaczyna widzieć. Powoli jakby. Tę trasę. On ją, bracie, widzi w swoich marzeniach.
Mamy piękny, mroźny, słoneczny Poranek niedzielny w Warszawie. No jak możecie Państwo zauważyć, mieszkańcy Warszawy spędzają ten czas w sposób bardzo zdrowy. Rekreacja na świeżym powietrzu, bardzo popularne morsowanie. Znajdujemy się na Gliniance Sznajdra. Pewnie rozpoznajecie Państwo to miejsce. Oczywiście to jest finałowa scena naszego filmu. I tutaj włodarze dzielnicy postanowili właśnie uhonorować to miejsce i był tak na takim specjalnym postumencie w dwa tysiące jedenastym roku zamontowano tutaj figurę właśnie tego dużego misia. No ale długo tutaj nie postał, bo już w lipcu dwa tysiące dwunastego roku spłonął. Mimo tego, że był zabezpieczony impregnatami specjalnymi, no to ci wandale znaleźli taki sposób, żeby do niego dotrzeć i go podpalić. Na brzegach tej glinianki e, odbywa się specyficzny piknik. Ta kukła, ten współczesny bałwan, jak można by go nazwać, spada tutaj właśnie, e, wbija się w grunt, obryzgując wszystkich błotem w koło. Wymowa tej sceny, uważam, jest kluczowa dla, dla zrozumienia filmu i nie tylko tego filmu, ale w ogóle twórczości, twórczości Barei, e, tych filmów, które były właśnie dedykowane do tej szalonej epoki naj, najszczęśliwszego systemu, jaki do tej pory znał świat. E, I powiem szczerze, że no, nieodmiennie mnie wzrusza, ale też w pewnym sensie i budzi taki wielki niepokój, bo inżynierowie dusz, ci, którzy chcą stworzyć jakiegoś nowego człowieka i nowe społeczeństwa, burząc to, co jest za nami, niszcząc tradycje, rozrywając więzi międzypokoleniowe, rodzinne, ciągle liczą na to, że właśnie taka pierejkowka dusz zaskutkuje w końcu tym, że będzie doskonałe społeczeństwo z nowym, doskonałym człowiekiem.
Ona nie może się tak nazywać. Tradycja.
Dlaczego niby?
Pytasz dlaczego? No bo tradycją nazwać niczego nie możesz. I nie możesz uchwałą specjalną zarządzić, ani jej ustanowić. Kto inaczej sądzi, świeci jak zgasła świeczka na słonecznym dworze. Tradycja to dąb, który tysiąc lat rósł w górę. Niech nikt kiełka małego z dębem nie przymierza. Tradycja naszych dziejów jest warownym murem. To jest właśnie kolenda, świąteczna wieczerza. To jest ludu śpiewanie, to jest ojców mowa, to jest nasza historia, której się nie zmieni. A to, co dookoła powstaje od nowa, to jest nasza codzienność, w której my żyjemy.
W naszej wycieczce zatoczyliśmy takie dość szerokie koło po to, żeby wrócić właśnie do hotelu Victoria i do restauracji w hotelu Victoria, żeby sprawdzić, czy te pogłoski z Łukaszem właśnie, czy rzeczywiście tutaj tak gotują, no w tak, takim e, hotelu, te, nie chce się wierzyć, prawda?
Koło po Warszawie, tak. Co z tą kaszą? Co z tą kaszą, nie? Czy niedogotowana? Nie chce się wierzyć, nie? Może to dlatego, że on jednak do tego Apisu poszedł, to, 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 to dlatego. To...
Apis rzeczywistości ten bar nie istniał, został zainscenizowany dla potrzeb tutaj filmu. I te sceny, które są no przezabawne w, te, w tym barze, wielokrotnie właśnie tam powtarzane w dowcipach i tak dalej.
No tak, za to dzisiaj w kilku miejscach Polski na fali filmu Miś są knajpy o nazwie Apis, no.
Tak, i nawet jest ta, że tak powiem, graficznie zachowane ten... ten...
Te niektóre, tak, tak.
<laughs>
No też dodajmy, że Hotel Victoria, no przecież jesteśmy w miejscu, to już żeśmy mówili na początku, no ale to jest tak filmowe miejsce, że tutaj się wydaje wręcz, że, że pachnie filmem.
Długo by wymieniać rzeczywiście, tak jak dla mnie taki, jeżeli bym taki ulubiony mój film związany z tym miejscem, no to ja bym wymienił mimo wszystko Wielką Majówkę.
Mhm. Wielka Majówka, tak, ten film coś w sobie ma i, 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 i Manam, i Piechociński, i Zamachowski jako młodzi.
Bo
E, bardzo, Zamachowski to w ogóle osiemnaście lat miał, kiedy to kręcił.
tak, tak, tak.
Też aktor Barei, prawda? Z Mielnicy Zamachowski przecież.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie tak.
E, no i e, no chyba ten film Wielka Majówka od trochę innej strony niż Bareja, inaczej też prześmiewał P R L i pokazywał marzenia i aspiracje do czegoś więcej.
Po... Oczywiście, jak najbardziej. Pokazywał głównie marzenia, bo ja jestem jakby, można powiedzieć, rówieśnikiem, rówieśnikiem tych aktorów i tych bohaterów, bo tam do aktorów to aktorów, bohaterów.
Mhm.
I ja pamiętam, jakie dla nas robiło to wrażenie. To właśnie no, dokładnie pokazywało nasze, że tak powiem, marzenia, żeby od tej szarości, tego, takiej rzeczywistości, tej codzienności, tej zgrzebnej, wyrwać się do czegoś, co jest bardziej kolorowe, co jest widowiskowe.
Marzenia. Zgrzebnej. Ale tak naprawdę przesłania tych filmów nie są od siebie tak bardzo różne.
No i w tym miejscu tutaj apeluję, e, Rafale, do ciebie, żebyśmy się tutaj za bardzo jeszcze nie rozwijali w tych naszych filmowych tych. Dlaczego?
Właśnie, żeby coś zostało.
O to chodzi, że tutaj, nie wiem, mam nadzieję, że Państwa nie, nie zmęczyliśmy, ani nie znudziliśmy i że, <laughs> że tak powiem, tutaj ta nasza e, deklaracja, że będzie kontynuowana nasza praca w tym samym składzie, spotka się z jakimś przychylnym odbiorem Państwa.
Właśnie. Bo my planujemy jeszcze coś ponagrywać. Też mam na to nadzieję i będziemy chyba już mogli teraz zaprosić na nasze kolejne pomysły, które już nam kiełkują, a co z nich będzie?
Tak.
Zobaczymy.
W tym miejscu nie chcielibyśmy mówić o konkretach, w każdym bądź razie planujemy coś, co na pewno się spotka tutaj z zainteresowaniem Państwa. Dzisiaj Państwa żegnamy i dziękujemy za uwagę i mówimy do zobaczenia.
Zobaczenia!